Partnerem dzisiejszego odcinka jest platforma inwestycyjna eToro. Rejestrując się przez link pod tym filmikiem, możesz zacząć inwestować w akcje bez prowizji. Srebro to taki trochę młodszy braciszek złota. Chętnie jest wybierany jako alternatywa do dywersyfikacji portfela. Więc dzisiaj dokładniej przyjrzymy się temu kruszcu, sprawdzę jak i czy utrudnienia związane z przepływami handlowymi wywołane przez lockdowny wpłynęły na cenę srebra, czy srebro jest dobrą alternatywą do złota, jaki wpływ ma inflacja na cenę kruszcu oraz czy obecny kurs może być dobrą okazją do inwestycji cyklicznej. Także dzisiaj będzie duża dawka wiedzy, usiądź sobie wygodnie, może zrób sobie herbatę lub kawę i zapraszam na odcinek. Cześć i witam Cię na kanale Giełda Inwestycje Trading, gdzie omawiamy kwestie związane z szeroko rozumianymi finansami. Kanał ten powstaje przy współpracy z blogiem Pamiętnik Giełdowy, którego autorem jest mój brat Daniel. Ja jestem Patryk i dzisiaj pogadamy o srebrze. Dzisiejszy odcinek to trochę taka odpowiedź na liczne zapytania widzów. Dokładniej przyjrzymy się tematowi inwestycji w srebro. Jako że srebro często wymieniane jest jako alternatywa do złota, wpierw sprawdzę, jaką mamy pomiędzy tymi dwoma surowcami w ogóle korelację. Korelacja zdradza nam, w jakim stopniu dwie różne klasy aktywów są ze sobą powiązane. Jeśli korelacja przykładowo wynosi jeden, to oznacza to, że przy zmianie ceny złota o dwa procent również cena srebra zmienia się o dwa procent. Kiedy z kolei korelacja ta jest ujemna i wynosi na przykład minus jeden, to wtedy wzrost złota o dwa procent powoduje spadek srebra o dwa procent. Wartości bliższe zera oznaczają większą losowość wpływu jednego aktywa na drugie, czyli w naszym przypadku złota na srebro. Dlatego, aby móc mówić o tym, że srebro jest dobrą alternatywą do złota, korelacja ta wahać się powinna w przedziale zero przecinek osiemdziesiąt pięć do jeden. I wykres, jaki teraz widzisz na ekranie, to jest właśnie korelacja złota do srebra od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jako że wartości na skali po prawej stronie są małe, dodatkowo dla lepszej orientacji dodałem dwie poziomie linie, które pokazują, jaka jest historyczna zmienność tej korelacji. I jak widać, ona w czterdziestoletnim ujęciu utrzymuje się w przedziale zero przecinek osiemdziesiąt trzy do zero przecinek sześćdziesiąt sześć. A to oznacza, że ceny złota i srebra nie są w znaczący sposób ze sobą powiązane, a to też oznacza, że srebro niekoniecznie jest dobrą alternatywą do złota. Wzrost lub spadek jednego z kruszców nie jest mocno związany ze zmianą wartości drugiego kruszcu. Bo kiedy na przykład złoto rośnie o jeden procent, srebro przy korelacji równej zero przecinek siedemdziesiąt trzy rośnie w przedziale od zero przecinek siedemdziesiąt trzy do jeden przecinek dwadzieścia siedem procent. Także pierwszy argument, ten, że inwestycja w srebro może być dobrym zastępstwem względem inwestycji w złoto, można dodać do mitów, bo w rzeczywistości powiązania te są stosunkowo małe. Przechodząc teraz do analizy srebra, sprawdźmy jeden z najczęściej wymienianych argumentów do inwestycji w ten kruszec – inflacja.
Mówi się, że wzrost inflacji powoduje wzrost cen surowców, a przede wszystkim złota oraz srebra. Jaki wpływ ma inflacja na cenę złota, omówiliśmy już jakiś czas temu w oddzielnym odcinku, do którego przejdziesz klikając tu. Tam doszliśmy do wniosku, że sama inflacja poniżej pięciu procent nie ma znaczącego wpływu na złoto. Pytanie, czy przy srebrze jest tak samo? Górny wykres to zmiana ceny srebra wyrażonego w dolarach w okresie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa do dzisiaj, a dolny wykres to poziom inflacji dolara w tym samym okresie. Według tych danych możemy dojść do tych samych wniosków co przy złocie, a to znaczy, że sama inflacja nie ma dużego wpływu na srebro, bo ono niezależnie od poziomu inflacji znajdowało się zarówno w latach siedemdziesiątych w trendzie wzrostowym, wtedy inflacja była ponadprzeciętnie wysoka, jak i w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące jedenastego, kiedy srebro ponownie przeszło do trendu wzrostowego i to w otoczeniu inflacji, która utrzymywała się w przedziale od jednego do pięciu procent. Osoby, które obejrzały już analizę złota, wiedzą, że sam poziom inflacyjny to trochę mało, bo inflacja nie powoduje wzrostu cen tylko surowców, a wszystkich aktywów, na którą oddziałuje inflacja. I w takim przypadku konkretne klasy aktywów, niezależnie od poziomu inflacyjnego, muszą się ze sobą mierzyć. To znaczy, że jeśli inna alternatywa, na przykład akcje przy podobnej zmienności umożliwiają wygenerowanie wyższych stóp zwrotu, to wtedy mimo tej inflacji wzrost ceny srebra będzie w stosunku do akcji niższy. Dlatego podejmując decyzję o inwestycji w srebro i właściwie w każdego rodzaju aktywo, trzeba zbadać, czy nie ma jakiejś lepszej alternatywy. Teraz widzisz wykres siły względnej, w której badamy przewagę jednej klasy aktywów nad drugą. Kiedy wykres ten spada, akcja, a dokładniej akcje wchodzące w skład indeksu S and P pięćset umożliwiają osiągnięcie wyższej stopy zwrotu od inwestycji w srebro. Kiedy wykres rośnie, wtedy srebro umożliwia wygenerowanie wyższych stóp zwrotu, a kiedy idzie bokiem, już pewnie się domyślacie, wtedy zarówno inwestycja w akcje, jak i srebro przynosi te same wyniki. Sytuacja przy srebrze podobna jest jak przy złocie, to znaczy, że mamy tu wysoką cykliczność. Raz to akcje są przez wiele lat w przewadze, a innym razem srebro. Obecnie trend wykresu jest spadkowy, a to też oznacza, że nadal akcje umożliwiają osiągnięcie wyższych stóp zwrotu od inwestycji w srebro. Teraz przejdziemy do analizy fundamentalnej srebra, bo kruszec ten w pierwszej kolejności jest kruszcem przemysłowym, a to oznacza, że on bardziej reaguje na popyt i podaż w ujęciu wykorzystania go w przemyśle. Złoto z kolei, jako że częściej kupywane jest do celów alternatywnego przechowywania majątku, reaguje bardziej na realne stopy procentowe, o czym też mówiliśmy w tym przed chwilą wspomnianym filmie o złocie. Więc srebro może niezależnie od innych alternatyw wzrosnąć na wartości w okresie, kiedy zapotrzebowanie na nie będzie po prostu większe. Jakie to zapotrzebowanie jest, widzisz teraz w tabeli. Pierwsza połowa tabeli pokazuje podaż na srebro i segmenty gospodarcze, w których jest wytwarzane. Druga połowa to z kolei zapotrzebowanie na srebro i sektory gospodarcze, w których jest wykorzystywane.
Zauważyć można, że zarówno produkcja, jak i wykorzystywanie stale utrzymuje się na jednym poziomie, gdzie podaż delikatnie przewyższa popyt. A to też oznacza, że bazując na tej informacji nie należy spodziewać się tego, by cena srebra rosła. Cena ta zacznie rosnąć dopiero wtedy, gdy popyt zacznie przerastać podaż. No i tę sytuację widać też na wykresie ceny srebra. W krótszym ujęciu można wskazać wydarzenia z roku dwa tysiące dwudziestego, kiedy pandemia wywarła ogromny wpływ na praktycznie wszystkie rynki na całym świecie. I w tym również na srebro. Patrząc w przeszłość, efekt pandemii przez jakiś czas pozostanie istotny dla srebra, bo wiele kluczowych krajów zajmujących się wydobywaniem srebra zostało mocno dotkniętych przez lockdowny, a to oznacza, że globalna podaż srebra spadła. Zostało to jednak z nawiązką zrekompensowane przez straty większości segmentów fizycznego popytu na srebro, które ucierpiały w wyniku ograniczeń działalności gospodarczej. Doprowadziło to do największej nadwyżki na rynku srebra od co najmniej dwa tysiące dziesiątego roku, a to zarazem może być jedną z przyczyn, dlaczego srebro nie rośnie tak silnie jak złoto, bo srebro w stosunku do złota znacznie dalej oddalone jest od swoich historycznych szczytów. Teraz jeszcze szybko na zakończenie taka analiza techniczna srebra. Cena srebra od dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące dwudziestego roku była w trendzie bocznym. Mieliśmy dwa fałszywe wybicia, raz w górę w dwa tysiące szesnastym roku i raz w dół podczas koronawirusowego krachu w dwa tysiące dwudziestym roku. Jednak niedługo po tym cena szybko odbiła, wychodząc ponad górne ograniczenie konsolidacji. Obecnie kurs akcji przeszedł do drugiej strefy konsolidacyjnej, który znajduje się w przedziale dwadzieścia dwa do trzydziestu dolarów i wybicie ponad trzydzieści dolarów może dać większy impuls wzrostowy. Jednak pamiętać trzeba, że w przeszłości cena lubiła generować fałszywe wybicia i dlatego kolejne wyjście ceny poniżej dwudziestu dwóch dolarów lub powyżej trzydziestu dolarów lepiej potraktować jako sygnał potwierdzający kierunek ruchu ceny z uwzględnieniem kilkuprocentowego marginesu błędu. Jako że po spadku z dwa tysiące jedenastego do dwa tysiące szesnastego roku kurs przeszedł do trendu bocznego i wybicie nastąpiło górą, można to potraktować jako odwrócenie trendu i tym samym większe prawdopodobieństwo wybicia ceny srebra w górę, gdzie kolejnym oporem jest strefa trzydzieści cztery i pół dolara do trzydziestu sześciu i pół dolara. Wstępnie po dotarciu do tego poziomu można oczekiwać ruchu zwrotnego, gdzie cena odbić może od tak zwanej zmiany biegunów, czyli poprzedniego poziomu, który był wcześniej oporem. Poziom ten zamienia się we wsparcie. Jeśli dojdzie do udanej obrony tego poziomu, cena w kolejnym ruchu zwrotnym powinna przebić ostatni opór w okolicach trzydziestu sześciu i pół dolara i zmierzać w kierunku czterdziestu czterech i pół dolara, gdzie mamy następny opór. Na tym poziomie można oczekiwać ponownego ruchu zwrotnego i jeśli trend ten się utrzyma, cena atakować będzie historyczne szczyty na poziomie pięćdziesięciu dolarów. Podsumowując, w ujęciu fundamentalnym nie wygląda na to, że srebro w kolejnych kilku miesiącach miałoby znacząco wzrosnąć. Jednak możliwe, że po znormalizowaniu się sytuacji w gospodarce popyt na srebro ponownie wzrośnie, a to może spowodować wzrost ceny kruszcu.
Jednak jest to tylko jakaś taka hipoteza i wyczekiwanie czegoś, czego na wykresie jeszcze nie widać. Technicznie z kolei w ujęciu kilku kolejnych lat, ze względu na udane wybicie z trwającej od dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące dwudziestego roku konsolidacji, można oczekiwać dalszych wzrostów ceny srebra. Konsolidacja ta mogła służyć jako fundament pod zapoczątkowanie nowego cyklu wzrostowego i jeśli cena srebra faktycznie z powodzeniem wybije ponad trzydzieści dolarów, wtedy można spodziewać się kontynuacji trendu wzrostowego, w którym cena zmierzać może nawet do pięćdziesięciu dolarów. I tyle na dzisiaj. Daj znać w komentarzu, co Ty myślisz o inwestycji w srebro i kiedy i dlaczego uważasz, że warto. My jesteśmy bardzo ciekawi Twojego zdania. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, to koniecznie to zrób, klikając czerwony przycisk i zaraz obok masz dzwoneczek. Kliknij w niego, żeby żaden odcinek Tobie nie przemknął. A my publikujemy te odcinki tutaj regularnie, co tydzień, dlatego mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym tygodniu, w kolejnym odcinku. Dziękuję za poświęcony czas, trzymaj się, cześć!